Ktoś coś do mnie mówił. Halo?
Hej, Kamil.
Cześć, a kto do mnie mówi?
Kurde, <laughs> no zapomniałem.
Ty. Sara?
Tak. Właśnie tak się nazywała, zapomniałem.
A co, ty ją porwałeś? Kim jesteś?
W sensie ona oddała tego laptopa do naprawy, do serwisu i zobaczyłem, że ma Minecrafta i Discorda, więc wszedłem.
He?
No wszedłem w grę.
Ale kto wszedł?
No w serwisie zostawiła laptopa, wszedłem.
W sensie ja rozmawiam teraz z serwisantem?
<laughs> No, Warszawa, Bemowo. Dzień dobry.
<laughs>
<laughs>
Okej, siema!
Ale mnie plecy swędzą.
<laughs> Co tu się dzieje? Jak tam naprawa laptopa idzie?
No praca w re, powiem tak.
Co się dzieje?
No dała mi tutaj sprzęt zepsuty, zalany.
Czym zalany? Alkoholem pewnie, nie?
Potem streamingu.
Przecież słyszę ją w tle.
No bo ona tu stoi nad tym laptopem i patrz, jak ja naprawiam tutaj wszystko.
To niech coś powie.
Klientka, możesz coś powiedzieć?
Siema, stary.
Gdzie ty jesteś, Sara?
W serwisie.
W serwisie na Bemowie.
W sranie, a nie w serwisie.
Jak chcesz, to wejdź na kanał Krakers.
No, ja w domu jestem.
Dzięki, Ewron.
Czekaj Kamil, bo ja muszę coś zjeść w Minecrafcie.
Jasne. Powodzenia.
Dobra, już. Czekaj, on nie słyszy? A dobra, <laughs> już jestem.
O co tu chodzi? Chłop do mnie mówi, no cześć Ewron, już jestem. A ja takie, jak to?
A gdzie jesteś? Bo ja chcę iść do ciebie.
Do mnie?
Tak, weź mnie teleportuj, da się to teleportować?
Jasne.
Mój nick, cicho,
Nie da się.
Już to robię.
Boże, to przeszkadza. Mój nick to Sarchix przez 2x.
Jasne, oczywiście. A czy możesz opisać mniej więcej, jaka jest twoja lokalizacja? Taka, wiesz...
Lokalizacja Warszawa Bemowo przy serwisie takim.
A w tym Minecrafcie, bo tutaj mamy się spotkać?
Minecrafcie.
<clears throat> Co widzisz?
No drzewa, lasy, Boże, przestań mi przeszkadzać, Boże.
Spawn.
Sara?
Skrzynka! Czekaj.
Co?
Powiedz pomarańcza, jak potrzebujesz pomocy.
Nie potrzebuję żadnej pomocy. Jedynej pomocy, której potrzebuję, to z laptopem. I właśnie pomarańcze to masz na tym.
Pomarańcza.
Bez kitu pomarańcza jest.
On ma live'a? Masz live'a?
Tak.
Tak.
Jej. To moja życiówka. Teraz mogę się pokazać.
<laughs> Ja rozmawiam z Pieszkiem z Teamu X, halo?
<laughs>
Ratuj ją.
No przyznaj się.
Z kim? Ale to nie mam co.
<laughs>
Jaki kolab, ja pierdzielę. Dobra, gdzie jesteś, Sara?
Proste, że tak.
<laughs>
I...
Na spanie.
Co tu się dzieje, czat?
Boże! Ona cały czas gada.
No, bez kitu, ta Sara co tak gada.
I 2x kura. Co to znaczy?
Ja mogę podejść tam, zaraz będę, wytłumaczę.
To jestem przy 2x kura.
<laughs> Co tu się dzieje, widzowie?
A tu jest jeszcze obok.
Halo?
To ta kura nie ma nazwy akurat.
A to ten laptop już działa?
No działa, no właśnie testuję ten gry.
Wszystkie funkcje? A przez co jest teraz połączenie Discordowe?
No wszystkich funkcji nie
Przez laptopa?
To tutaj, wiesz co, do szefa muszę tutaj pójść, zapytać, bo ja nie wiem.
Mhm.
Bo tutaj jest zadyma.
A, bajo!
Stary!
Co się dzieje?
W ogóle.
No bo ja nie wiem, jak się szybko biega w tej grze. Klikam W dwa razy i on...
Ale stary.
Co się dzieje, czat? Ja pierdzielę.
Czekaj, koniara.
Dobra, to by było wszystko.
Ale on płynie do ciebie.
Zostawcie łapkę w górę.
To mitnij się tylko.
To on płynie, to czekaj. To ja poczekam.
Ej.
Ja nawet nie wiem, z kim ja rozmawiam. Halo?
Czekaj, bo naprawiam laptop.
Jasne, napraw laptopa.
No bo ja czekam przy tej kurze 2, ale problem jest taki, że <laughs> jej nie widzę.
Jesteś za blisko mikrofonu. Nie blisko.
Nie, wszystko jest w porządku.
Czekaj, bo jestem za blisko mikrofonu. A teraz mnie słyszysz?
Tak!
Dobra.
I
Sara?
mikrofon. Co?
<laughs> Miałem powiedzieć to, co do Torka mówię.
Przysięgam, że jeśli chłop nie jest zjarany, to ja jestem
No co?
Gówno, no co ty robisz?
Jezusem Chrystusem.
No.
No, ona mi kazała iść pod pomarańczowy balonik.
A czy ja w czymś mogę pomóc?
Nic!
Może kupiłem znowu jakieś te, no mówiłem, że się nie używałem.
Czekaj, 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 czekaj. Poczekaj, stój, nie ruszaj się.
O, on mi coś da, on jest bogaczem.
Tak.
Wygląda takiego.
Czekaj, musimy podejść. Zaraz, zaraz, za moment.
Nie, bo ja wiesz co, w grze.
Zapraszam. Ja cię obronię, nie ma problemu, chodź, chodź.
Czekaj, mam cofać?
Chodź, pieszko, nie ma problemu.
No,
Nie, nie wiem właśnie.
Zapraszam, zapraszam. Albo możesz tu poczekać, ja zaraz przyjdę, dobra?
Zaraz się burza.
Ewron, nie zabij mnie, bo nie mam życia.
Nie ma problemu, Sara. Ty tam laptopa naprawiaj i ja tylko coś zrobię.
Dlaczego on tak szybko biega? Okej, dobra.
Kurde, proszę cię. Sekundkę, sekundkę potrzebuję, dobrze?
Zapytaj się o dziury, jeśli podchwyci temat, to będzie wiadomo ze SKKF.
Dobra, szybka akcja, bo laptop tu na utrzymaniu jest krótkim.
To nie jest eskacz, po głosie słychać. Sekunda, sekunda.
Andre... On mnie zabuduje chyba, nie? O to chodzi w tej grze?
Weź to!
Okej, ktoś, kto w ogóle nie gra w gry.
Wziąłem, co to?
A!
Jest piasek dusz.
PogChamp!
Soul Sand. Dziękuję. W zamian ci daję to.
Dupy.
Weź, zaraz ty tu dasz. Masz, Kamil.
<laughs>
Dziękuję, dziękuję. Ktoś, kto zna moje imię.
Mam nadzieję, że lubisz zielone.
Jasne, oczywiście.
No dobra, to ja spadam naprawiać laptop.
Sekundkę, sekundkę, bo jest bardzo ważna rzecz, musisz to zrobić jeszcze.
Najważniejsza rzecz.
Sekundka, sekundka.
Raz. No i co tam?
Masz prawy przycisk? Masz prawy przycisk myszki albo laptopa?
Ale mam prawy, lewy.
Okej, poczekaj, poczekaj.
Nie, on będzie mi kazał coś kupować.
Nie.
Znam takie triki. Tutaj wychodzę z
No Pieszko, kliknij, proszę.
Nie klikaj!
Prawym. Prawym, prawym w tabliczek.
Nie. Nie.
Prawym w tabliczek.
No nie! Stary, jak to...
No ale ja nie jestem nie jestem łapczywy tutaj na klikanie.
Błagam. Proszę cię, proszę cię, kliknij prawym.
Bo klikać na przykład lewy. Dobra, idę jeść. Pa!
Pa.
Jak to się wyłączy teraz?
<laughs> Tam musisz wyjść. Siema. Stary, nie tu. No, co ty disco?
I koniec. Co tu się dzieje, czat? Ja pierdzielę. Stary coś do mnie mówi. No, jestem już, hej. <laughs> A ja takie, hej? A kto mówi? No serwisant, Warszawa, Bemowo. Co się dzieje, widzowie? <laughs> Minus 5 minut z życia wyjęte. <laughs> Czy ja w czymś mogę pomóc? Ona na pieniądze opierdzielić chciałem? To chyba wracam na ekspiarę. Co się dzieje? Halo? Ej, chłop miał bez kitu taki głos, ale ja nawet nie wiem, kto to był.
Czy kilometr wypełnia puste miejsca teamu X?
No ja byłbym za.
Kropka.
Mona Lisa, chcesz polizać? Diables, dawaj unmute, analiza <laughs> sytuacji. Ej, bez kitu, skończył się Daily Dose i nagle słyszę jakieś szepty takie.
Ja się boję odmutować teraz.
<laughs> Stary, oglądam Daily Dose, a nagle takie szepty. Halo? <laughs> No jestem, już jestem.
A ja mówię, słyszę jakiś głos u ciebie, mówię, nie znam tego głosu, to mówię, zostanę w swojej komfortowej strefie, czyli na czacie.
Ja będę pasywny, nie dotykam żadnej tej strefy, nie? Ej, ale kurde dziwne, co się dzieje?
Dobra.
Ale że Sara z Pieszkiem chillują bombę? W serwisie? Na Bemowie?
Wiesz, to może jest serwis jak moja naprawa pralek, nie?
A, taki serwis!
No właśnie.
Uuu.
Siema, możesz.